Hej, hej! Tutaj przede mną widzicie, w miedniczce mam takie jedną golonkę, taką z prawdziwego zdarzenia. Goloneczkę wieprzową oczywiście. Zobaczcie. I takie mini golonki, takie podudzia. One jeszcze się do końca nie rozmroziły. Trzy sztuki. Ja sobie teraz, moi kochani, zaleję tą całą zawartość miedniczki, to mięsko, wodą do pełna, bo już jest późny wieczór, i sobie nasolę na noc. Mam tutaj sól do przetworów. Na całą tą miskę dam takie dwie kopiaste łyżki soli. To sobie będzie stało do rana. A rano po prostu wyciągnę to nasolone mięsko i trzeba będzie go obgotować, a potem pokażę, jak przyprawiać do pieczenia takich golonek. Będą to golonki w przyprawach i podlewane piwem, coś dla prawdziwych mężczyzn. Ja sobie za chwilę zaleję do pełna wodą, jak mówiłam, nasolę dwoma łyżkami soli. Solę w tym celu, żeby po prostu mięso mi przez noc też troszkę w tej zalewie soli i po prostu zmiękło. Kiedyś kto tam starszy, to się po prostu orientuje. Mięso, jak nie mieli lodówek, właśnie nasalali lub nacierali solą, żeby po prostu dłużej się przechowywało. Ja sobie już przyniosę wodę, zalewam do pełna wodą i nasalam, przykrywam i sobie na całą noc odstawiam. I faktycznie widzimy się dopiero przy gotowaniu jutro. U mnie będzie kolejny dzień, u Was to tylko chwilka. I tutaj już golonki są przygotowane do gotowania. Nastawiłam tutaj na gaz. Garnek, duży garnek, bo jest tych golonek 4. Liście laurowe, ziele angielskie. W miarę po prostu wygotowywania się wody to trzeba dolewać tą wodę i przemieszać mięsko, żeby mi po prostu do dna nie przywarło, i gotuję do miękkości, ale nie do tego stopnia, żeby mięso odchodziło od kości, bo jeszcze będzie pieczone.
Troszkę jeszcze usolę. Można też sobie dodać włoszczyznę, ja akurat nie daję warzywa, pietruszkę, marchewkę do tego. Gotuję po prostu tylko z liściem laurowym, zielem angielskim i troszkę nasalam. Przepłukałam to. Było to na noc w solance, jak widzieliście, namoczone do zmięknięcia, żeby mięsko mi zmiękło. Widzimy się później, jak to wszystko już się gotuje. Mam już moje golonki ugotowane. One już troszeczkę poleżały, przestygły. Przygotowałam sobie przyprawy, to zaraz Wam wszystko pokażę. Widzicie, te trzy mniejsze i ta jedna większa. I teraz może na jednej pokażę. No sobie tutaj po prostu, jak ona jeszcze za gorąca jest, złapać za kość. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. I sobie ją tak ponacinać w takie kraty w koło. O. Ona później tutaj fajnie czosnek wejdzie, wszystkie przyprawy. O. Tą skórkę. Widzicie, skórka jest dosyć miękka. Można też wzdłuż. O, i mamy jedną tak naciętą. Ja sobie ze wszystkimi tak zrobię golonkami. I wszystkie już kawałki mamy, jak widzicie, nacięte. Ja sobie teraz to odstawię na bok. Będę piekła, tutaj mam naczynie żaroodporne, można w jakimś innym brytfance piec. I przejdziemy teraz do robienia całej tej zaprawki do posmarowania naszych golonek. Trzeba sobie przygotować jakąś miskę. Mam tutaj olej. Na razie dam ze 4 łyżki tego oleju. To już nie będę golonki podlewała, bo jak mówiłam, golonka będzie podlewana piwem. Do tego oleju tutaj mam jakieś pół główki czosnku. Przyciskam sobie przez praskę ten czosnek. Można też sobie drobno pokroić, jak ktoś nie ma praski. Czosnek wpadł.
Czosnek musi być, bo powiem Wam, daje fajny taki aromat do każdego rodzaju mięsa pieczonego, bez względu na to, czy to golonka, czy po prostu jest to jakiś inny rodzaj mięsa, nawet do mięsa drobiowego też się daje. Troszkę trzeba użyć siły. Jest, jak widzicie, tego czosnku trochę nawet sporo. No taka pół takiej większej główki czosnku. Sobie to odstawiam na bok, żeby nie przeszkadzało. I to sobie przemieszam. I dodaję resztę składników. Tutaj jest przyprawa do mięsa. Ja kupuję akurat jeden rodzaj przyprawy, a wy sobie dajcie przyprawę, jaką lubicie do mięsa, do karkówki. Tak więc tak to wychodzi. Tutaj mam następny papryka. Papryka słodka. Mam jakieś pół łyżeczki papryki słodkiej. Do tego oczywiście papryka, o nie mogę, dobra, poszło. Papryka ostra. Tak, nie żałuję, dam dwie dobre szczypty papryki. Odstawiam sobie tutaj to. Oczywiście pieprz. U mnie świeżo mielony, prawdziwy, ale też można i dodać troszkę ziołowego, ale ja daję paprykę i daję zwykły pieprz. Tutaj majeranek. Tak też trochę, nie żałujemy. Majeranku, kminek, lub cały, lub mielony. U mnie pomieszany cały z mielonym, bo ktoś kupił raz po prostu mielony, ale to nie szkodzi. Zobaczcie, jaka fajna się robi ta konsystencja tego wszystkiego. Musztarda. Im ostrzejsza, tym lepiej. O, U nas akurat jest, widzicie, taka kozacką mąż kupił musztardę. Tą łyżeczką, co nabierałam przyprawy, dam pewnie z pół opakowania tej musztardy. Wszystko to rozmieszam. Fajna taka się robi brązowa papka, a pachnie czosnkiem, nie? Niesamowicie. Mi zostało, to może to pozgartam jakoś po prostu tą musztardę, która mi tutaj została na łyżeczce. Musztardę się wykorzysta do jakiegoś innego po prostu dania. I chyba ostatni już składnik Maggi. Nalewamy. Kto ile lubi, ale też jak ktoś nie lubi, to można ten proces po prostu pominąć. Na razie dałam, widzicie, dwie łyżki Maggi, też nam to rozrzadzi. To wszystko. Ja sobie pewnie zaraz zorganizuję jakiś pędzelek. Będę tym pędzelkiem nasmarowywała golonki. Momencik. No dobra, przygotowałam sobie już tutaj naczynie. W tym naczyniu zaraz będziemy smarowali. Bierzemy sobie przykładową golonkę. Przyniosłam o taki pędzelek. Mam tutaj z boku tą moją zaprawkę. I po prostu będę sobie jakoś tak na pędzelek brać i smarować po wszystkich stronach to mięsko. Tak będę postępowała z całością, moi kochani, tych golonek. No jednej Wam pokażę, żeby Wam po prostu tego nie przedłużać. I tak do wykorzystania całości tej też marynaty. Zapach, jak mówiłam, jest niesamowity, a pewnie w trakcie pieczenia też zapach będzie piękny. Już powiem Wam, jakiś czas temu robiłam golonki tego typu. Oczywiście jeszcze nie nagrywałam.
I następna golonka. I widzimy się, jak już wszystkie będę miała tutaj tą marynatą pokryte. Golonki już są z przyprawami zrobione. Miałam chwilowo problem techniczny, bo mi bateria padła, to Wam powiem, co tutaj zrobiłam. Już to wszystko, że tak powiem, wysmarowane tym przyprawami. I ten tutaj płyn, który tutaj widzicie na dole, to jest szklanka piwa, podlane szklanką piwa. U mnie Tatra. Można też podlewać wywarem z rosołu, ale jest wskazane właśnie piwem, bo mięso po prostu po piwie ono też tak nabiera miękkości. Jest to takie danie typowo, typowo męskie, tłuste, więc jak ktoś na diecie i wegetarianin, to nie polecam. Jeszcze powiem, piwo akurat musi być gorzkie, nie może być piwo smakowe do tego. Już sobie wybierzcie, jakie sobie tam życzycie. Mąż będzie dzisiaj bardzo zadowolony, poje sobie mięska, także polecam dla mężczyzn, którzy sobie lubią dobrze zjeść i dla kobiet, które też lubią, bo nie każdy to po prostu lubi takie tłuste. Ja już wędruję do piekarnika z tym. A z wami się widzę później po upieczeniu tego. U mnie będzie dzisiaj z ziemniakami, ale możecie robić z wszelkiego rodzaju kaszami i z ryżem też można, z chlebkiem normalnie. Można też na jakąś, że tak powiem, uroczystość też zrobić, jak ktoś lubi, bo nie każdy, wiecie, każdy ma swój gust, nie lubi. Inny lubi, inny nie lubi tłustego jedzenia. Nie powiem Wam czasu pieczenia, bo każdy piekarnik piecze inaczej. I jeszcze a propos odnośnie tego po prostu tej wody, tego wywaru, którym to się gotowało, nie wylewamy tego absolutnie, bo woda jest bardzo tłusta. Wykorzystujemy po prostu na jakąś zupę. Ode mnie polecam, po prostu najlepiej by było. Ja myślę, że pewnie tak zrobię kapuśniak.
Lub krupnik można sobie zrobić, bo te, że tak powiem, dwie zupy to one bardzo lubią na tłustym po prostu. Ale też możecie sobie zrobić ogórkową, pomidorową, czy jakiś tam barszczyk, czy to już jest wasz wybór, ale nie wylewamy tego. Po prostu po ostygnięciu ja sobie wstawiam do lodówki i jutro pewnie zrobię, tak myślę, kapuśniak na tym wywarze tłustym z tych golonek, bo nie marnujemy niczego, wykorzystuje się w kuchni wszystko. No to cóż, ja nakrywam, wstawiam do piekarnika. To mi się już jak będzie dopiekało, gotuję ziemniaki, przyniosę jakąś sałatkę, czy tam ktoś ma swoje, czy kupuje jakąś sałatkę, surówkę, kapustę. To już jest wasz wybór. Jeszcze nie wiem, co ja do tego po prostu dam. Okaże się w efekcie końcowym, czyli do potem. I golonki wyjęłam przed chwilą z piekarnika. Jak widzicie, wyglądają w ten sposób. One są już ładnie upieczone. Nastawiłam ziemniaki, ugotują się ziemniaczki i sobie będziemy po taki kawałeczek kroić tego mięska z golonki do ziemniaczków. I jeszcze powiem Wam tak, te golonki piekły się chyba w granicach 2 godzin, jakoś tak. I tutaj już pod koniec pieczenia zdjęłam ten wierzchnią przykrywkę tego naczynia żaroodpornego i piekłam już bez przykrycia, żeby ono mi się tutaj, jak widzicie, fajnie to mięsko zrumieniło. Jak widać, naczynie przypieczone na maksa. Widzicie, to wszystko prawie wyparowało. Ktoś się zapytać może, jak to potem domyć. Ja po prostu sobie wyciągam to mięso później, gdzieś sobie przekładam. Zlewam ewentualnie ten tłuszczyk, wykorzystuję do czegoś, czy też jest dla pieska też do jakiegoś po prostu jedzenia. I po prostu zalewam potem tą wodą i ono sobie postoi jakiś czas i po prostu odmaka to naczynie. Wiadomo, im częściej takiego naczynia używamy, to takie naczynie jest zapieczone, wiadomo.
No cóż, ja sobie teraz to, moi kochani, przykrywam, niech to sobie stoi, żeby mi tutaj ciepło po prostu nie uciekało na takiej desce, żeby tutaj mi się nic nie stopiło. I czekam na ziemniaki i pokażę Wam później w efekcie końcowym, jak to będzie wyglądać z ziemniakami na talerzu. I o, już moje mięsko tutaj jest odcięte, troszkę mięska z połowy tej golonki. Są ziemniaki polane tym tłuszczykiem, który się wytworzył. Jest, ja sobie wzięłam z grzybkami marynowanymi. Zobaczcie. Została praktycznie ta największa i ten mały kawałeczek tej golonki. Bardzo posmakowała domownikom. Ja też siadam, też sobie zjem. W zależności jak ktoś lubi, może sobie zjeść i cały taki kawałek, chociaż życzę mu powodzenia, żeby mógł zjeść. Kroić trzeba sobie troszkę po troszku mięska z tego. A potem sobie normalnie można odgrzać. Ja już biorę się za jedzenie obiadu, a z wami się żegnam. Pa!